Zdjęcia robimy sobie.
Zdjęcie sobie robimy.
Panowie robią.
Zdjęcia.
A chce pan
Chce pan być na zdjęciu? O właśnie.
No dobrze.
No to chuj.
Albo może chce pan nam zrobić czy nie?
Nie, nie za dobry ze mnie fotograf.
Dobra.
A podjedzie pan policyjnym, tym lepsze zdjęcie będzie.
Jak coś, to wycelowanie będzie w ramach zdjęcia, nie?
Nie mogę niestety.
Weź pan podjedź.
Także- Ej, bez kitu.
Będzie zajebiste zdjęcie na Santori.
W sumie fajne.
Bo to na Santori
Wiem,
Ej, kogo, to jest kogo to auto niebieskie?
leci.
Weź odjeźdź tym niebieskim autem ktoś, bo trochę przeszkadza. Trochę przeszkadza to niebieskie auto. To chodź, weźmiesz się, chodź. Stawisz. Bo trochę przeszkadza.
No halo, ale się czają.
Dalej gdzieś. Chuj. O, kurwa, takiego to napadu jeszcze nie było.
Take it easy there, homie.
Dobra, Reme jest. Ty mordo, hono.
Dawaj na zdjęcie.
Ja
Dawaj na zdjęcie, chłopaki.
Nie ma!
Dobra, lecę napad.
Podjeżdżajcie na zdjęcie, chłopaki.
Ej, ale ustawcie się wszyscy do środka, wszyscy do środka, do środka wszyscy.
Ale zdjęcie robimy, czekaj.
Chodźcie do środka!
Zdjęcie Na Santori robimy zdjęcie.
Do środka się ustawić, wszędzie.
Ustaw się ten.
Dobra, ustawić się, robimy zdjęcie.
chodź.
Największy napad. Ja to będę nagrywał.
Ty.
Jeszcze jakby tu policja przyjechała, tak.
Tutaj obok stań, tutaj, chodź.
Ja mogę robić zdjęcia, jak chcecie.
Ja wam robię, ja wam zrobię.
To my celujemy.
Dobra, ustawić się, zaraz robimy napad, panowie.
Ustawiajcie się. Dobra, daj ręce, daj ręce. I się ustawcie jakoś tak w miarę równo, nie? Żeby ładnie było.
Równo tak po linii, panowie.
To może wiecie, da na ekran główny i będziemy kurwa słabi, nie?
Wszyscy na linii.
Ustańcie na krawężniku,
Wiecie, ekranie wczytywania, nie? Normalnie.
Podejdźcie pół metra przed krawężnik i ukośnik ręce, wtedy ustaniecie równo na krawężniku.
No, no, jasne.
Homor do zdjęcia. A, tamten nie chce, dobra, chuj.
Rema, pół metra przed krawężnikiem i dopiero ręce.
Ustawcie się.
To co, musisz naokoło.
Powiedzcie kiedy. Wszyscy łapy mają?
Wszyscy łapy i ukośnik ręce, ukośnik ręce coś.
Jeszcze ręce, ty. Reme, zostałeś ty.
A coś to będzie napane.
Albo Reme, wiesz co, stań tu z boku może, bo kurwa tutaj tak za ciasno jest trochę.
Zasłaniasz.
Nerkos, po się do tyłu.
Dobrze stoję?
Ukośnik ręce, Narkos.
Ja jestem dobrze.
Ukośnik ręce.
Ukośnik ręce wpisz, Narkos.
Ja mam ręce do góry.
Nie.
Dobra, jeszcze jedna fota.
Ty pies, dobra!
Czekajcie, nie ruszajcie się.
Ręce pan podniesie, ręce, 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 ręce w tym momencie, ręce. Ręce do góry.
Który taki wygadany?
Bardzo, bardzo. Teraz tego digla, co miałeś w ręce, odkopujesz w naszą stronę.
Proszę?
Broń odkop w naszą stronę.
Policjanta nie pojebało.
Dobrze.
Coś tego policjanta trochę laguje.
Troszeczkę.
Chłopaki, tu do zdjęcia było.
Co się stało?
To powiedz, że to atrapa. To atrapa była, nie deal. To są zdjęcia zwykłe.
Dobrze, który jest jeszcze chętny?
No.
Toś tutaj zdjęcia były robione, kutasy jebane.
Kurwa, a gdzie prawo Marcina?
Ten dick nawet nie był prawdziwy, to była atrapa.
Zdjęcie tylko robiliśmy!
To była tylko atrapa.
Narkos taki wyszczekany, zapraszam.
Wypuśćcie go! Wypuśćcie go!
Nekros, zapraszam.
A podejdę. Podejdę.
Taki wyszczekany HWDB, chuj w dupę policji.
Powiedz mi, kiedy tak powiedziałem.
Przed chwilą.
Wypuśćcie go!
Nie. Nie powiedziałem ani takiego jednego słowa. Chyba to pan policjant ma rozdwojenie jaźni.
Kurde, suki!
Nie powiedziałem ani takiego słowa.
Ja To był mój syn, ja kupiłem atrapę na odpuście!
Policyjna! Policyjna!
Prowokacja! Policyjna! Prowokacja! Policyjna! Prowokacja! Policyjna!
Zamknąć mordę, idiot!
Policyjna!
Prowokacja! Policyjna!
Wszyscy! Policyjna!
Policyjna!
Co tutaj się dzieje?
Blokujemy!
Blokować, blokować stadionkę, blokować!
Nie dajcie odjechać, nie dajcie odjechać!
Blokujemy, chłopaki!
Policja!
Policyjna! Prowokacja!
Kacja! Policyjna!
Prowokacja!
Zawsze i będzie policja jebana będzie.
Ziomeczka.
Śpiewamy wszyscy, panowie! Policja!
Prowokacja!
Prowokacja!
Wypuść go.
Puścimy.
Nie macie serio co robić? Nudzi wam
Policyjna! Prowokacja!
Nie ma co robić jak za głupie zdjęcia z wicie typa.
Opuśćcie miejsce w działań prac służby mundurowej.
Nie, ponieważ robiliśmy tylko zdjęcie.
No i zrobiliście zdjęcia, to możecie już iść, do widzenia.
A co się
A czemu zakuwasz naszego
Siemano,
Naszego człowieka zakułeś bez powodu!
A co robi? Proszę opuścić to miejsce.
On jest niewinny, wypuść go!
Opuśćcie to miejsce w tym momencie.
Co on zrobił? To, że napluł na policję, to nic nie znaczy.
To każdy robi, ale
No wszyscy razem! Policyjna! Policja! Prowokacja! Zawsze i wszędzie!
I wszędzie policja.
Będzie jeden strzel.
Policja
Zawsze i wszędzie.
Zawsze i
Zawsze i wszędzie!
Policja jebana będzie.
OWDP.
Zawsze i wszędzie policja jebana będzie.
Otwierać policja!
Dobra panowie, ale strzelać do nich.
Polina!
Dobra,
Policja!
Prowokacja! Policja!
Zapraszają się.
Policyna!
Zostaw naszych kłamów, zostaw!
No i prawidłowo.
Chuj.
Zbyszek wysiadł.
Czemu kikujesz naszych? Co? Jakie to jest prawo? Zakuj naszego bez powodu!
Bez powodu!
Ciebie też zakuć,
Naszego ziomka!
też cię zakuć chcesz?
Ziomka, co to ma znaczyć?
Dobra, Zetor jedź, nie zwraca na nich uwagi i tyle, nie?
Naszego szefa!
Nie zwracaj.
Eee!
Co to kurwa? Zamordowałeś go, prawda?
Jedź, olej to, olej to, olej,
Dawaj się jebana, wszyscy na dach!
Będzie.